Tworzenie ścieżek narzędzia to często sztuka kompromisów i próba znalezienia najlepszej możliwej opcji. Ale co, jeżeli jedna funkcja mogłaby zmienić ten paradygmat? Operacja Contour Driven to czysta moc zaklęta w jednej strategii. Pozwala rzutować wzór ścieżki oparty na krzywej prowadzącej bezpośrednio na powierzchnię trzy D ze stałym odsunięciem. W tradycyjnym podejściu każde kolejne przejście zagłębia się w materiał ruchem łączącym. To generuje charakterystyczne ślady na powierzchni. Efekt? Widoczne szwy na obrabianej ścianie. Regularne ślady, które często wymagają dodatkowej obróbki ślusarskiej. Rozwiązanie kryje się w niepozornej opcji w panelu łączenia przejść. Helix trzy D. Zejście po spirali. Zamiast dodatkowych ruchów łączących, wszystkie przejścia zostają połączone jednym płynnym ruchem po spirali. Jeden nieprzerwany ruch narzędzia. Narzędzie wchodzi w materiał raz i kontynuuje pracę jednym ciągłym ruchem. Żadnych przerw, żadnych dodatkowych zagłębień. Magia dzieje się w miejscu, gdzie tradycyjnie powstałby defekt. Spirala łączy przejścia w sposób niewidoczny dla oka. Efekt końcowy mówi sam za siebie. Doskonała powierzchnia bez defektów, bez śladów po zagłębianiu narzędzia, bez konieczności dodatkowego wykończenia. Helix trzy D w DELMIA. Jedna funkcja, która zmienia zasady gry.